No witam, witam. Dziś naszykowałem dla Was zestaw mega gwiazdorski i nie ma w tym cienia przesady. Jedziemy! Ale zanim do gwiazd przejdziemy, mam Wam do polecenia debiut. Debiut, o którym już wspominałem, gdy ukazał się singielek. No a teraz wspominam ponownie, gdyż mamy już całe wydawnictwo. Corona Tenebra od duetu Todestrieb to może nie propozycja przesadnie długa, ale za to strasznie jakościowa. Świetnie zagrany black, nowocześnie płynący, a przy tym nie pozbawiony tego, co stety, niestety praktycznie zawsze trafia w mój gust i podnosi notę, czyli klimatycznych zaśpiewów. Muzycznie i wokalnie bardzo dla mnie takie czarne granko, więc no i wam gorąco polecam. Póki co jeszcze nie ma na Spotify, przynajmniej w momencie, gdy nagrywam ten film, no ale od czego jest nasz kochany YouTube?
I skrzypnęła stal, a miecz nad jego głową zapłonął jak tysiąc słońc.
I będzie się nienawiścił wszystkich dla imienia mego.
A teraz już czas na Marilyna Mansona, który, jak zapewne wiecie, na trochę zniknął. A gdy już wrócił, no to z materiałem na naprawdę wysokim poziomie, który przypomina nam to nieco starsze oblicze artysty. Bardzo mroczne roki, wprawdzie już bez industrialnej wściekłości, ale tej to już od dawien dawna nie ma, lata lecą zapewne. Ja tu się po prostu cieszę, że mimo wszystko trochę darcia mordy wróciło po tych nieco bluesowych czasach. Podoba mi się jako całość, a kilka hitów również bez większego problemu da się wyłowić. Ogólnie na spory plus.
You gave us what we wished for. A few. You will always be in. To shoot you in the back of the head. My little light has flickered out, and all the ashes. Assassination! A last meal, then your crucifixion. If you're not there, beat up the bullies and watch the bulls out. Your love lies. Hey, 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 hey,
Następnie pani Poppy, której istnienie chyba nadal oburza twardogłowych metaluchów, a która ewidentnie nic sobie z tego nie robi i tworzy to, na co ma ochotę. A ja taki rodzaj artystycznej odwagi zawsze będę cenił. Po prostu. A co obecnie tworzy? Powiem wam, że muzykę, która coraz więcej ma wspólnego z ciężkim grankiem, to znaczy, no, ma wspólnego. No, mniej więcej połowa kawałków to są rasowe kory i to takie, których by się nie powstydziło wiele nominalnie korowych hordów. A to, że przy okazji wjeżdżają jakieś elektropopy, popy, hehe, no to już inna kwestia. Na pewno ogólnie uważam to za bardzo intrygujące, a miejscami wręcz za zajebiste.
When your spirit's black and blue, and leave you in the shadows. They're all around us. Wait around for the day won't come. Disintegrate to a proud remembrance. Pulling up the mask from the ones you love. See yourself, you motherfucker, I can see right through. Wave your false flag. Traitors all around. Poppy. I'm in too deep. I make believe. I cannot let it in. They'll take my everything. Leave me, push and pull me down. And I need a new way. Give me a new way.
Miejmy to z głowy. Uważam, że Linkin Park powróciło z naprawdę świetnym albumem, więc ani przez moment nie pomyślałem o jakimś żenującym odcinaniu kuponów. Praktycznie same udane piosenki. Jest dość ciężko, jest drapieżnie, nie brakuje darcia ryja, szczerze mówiąc, o wiele bardziej mi się to podoba niż późny, podkreślam późny Linkin Park z czasów Chesterowych. Ale jest inaczej. To nie cover band, to żaden Chester w spódnicy. To faktycznie jest From Zero, nowy zespół, acz brzmiący znajomo. Po prostu nowy start i ja za ten nowy start mocno trzymam kciuki, bo początek bardzo obiecujący.
It's pouring in, you're laid on the floor again. One knock at the door and then we both know how the story.
This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the sun.
Turn to run, now look what it's become. Outnumbered 10 to 1, back
Down, try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for.
Last time I was hanging by a thread, trying to say I'm not, but I'm in it over my head.
Two-faced, caught in the middle. Too late for choosing sides. Two-faced, caught in the middle.
Light's not there, I start to give in, but I can't bear to put it all behind.
Stop yelling at me!
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.